Ona się boi aparatu, nie wiem dlaczego.
E, dawajcie suba, łapeczkę w górę i dzwonek.
O, malutka.
Moja tak moja moja siostrzyczka, ona się nazywa Dusia. Jak ją poznaliście, to dawajcie suba. Właśnie teraz jestem na wakacjach na Brze- Brzesku Łokocin. I, I w ogóle to jest cały czas spokojnie, tylko auto tu jeżdżą. Prawda, Dusia? A po co ty się zbijać? Polałaś się. I mam różową sukienkę przez nią. To jest masakra. Przez nią. To
Ej, dzieci! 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 Przybliżcie sobie to na nagraniu! Bo dzieci latają. Lepiej patrzcie, bo tam dzik poleciał. Musicie sobie na nagraniu zobaczyć.
No dobra. I patrzcie właśnie,
Ej, lecą! Tam.
tam jeszcze lecą takie młode. Młode tam lecą.
Dobra, widzieliście chyba. Lecą kolejne.
Młode lecą, bo mama ich poleciała, teraz młode lecą. Zaraz będzie chyba jeszcze jedna matka. Dobra, no to właśnie teraz powiedziałam, że to jest właśnie spokojnie.
Małą, małą nagramy.
Ale jakby co dzisiaj oglądaliśmy Dawida, mój kuzyn, znaczy kuzyn pa, pan Wersa.
Chyba ty się posikałaś, Majty.
Ale też mieszkałem, oglądaliśmy Dawida. No i jak on e, zrobił e, z tym, e, jak się nazywał? E, jak on się nazywał?
Dawid Dupol.
Co?
Dawid Czech.
Przestań!
<laughs>
Tylko ci oglądałeś i się obsikałeś.
Ty się obci... A ty zrobiłaś paradkupę i co?
O, no śmiej się, bo ty też byłeś. Dobra, nie gadajmy już o tym. Dzisiaj, wiecie co my zrobiliśmy? Robimy Dave latę z butelką. Stef wziął sobie butelkę. Butelkę sobie... Ej, co ty robisz? Wziął butelkę sobie i tak sobie rzuci, tak i kopa zrobi, a to powiedział pewnie tak do komina, prawda?
No.
Dobra, to możecie wchodzić e, na moje ka- na mój kanał e, Oliwka Żołądek chyba?
Oliwia Żołądek.
No, chodźcie na... Nie, albo Oliwka, albo Oliwia. O, tam mój brat idzie i zaraz się znów wywali, <laughs> tak jak zawsze. Na każdym...
Leci!
Nie wiem dlaczego, ja zawsze boję kamerę, jak ktoś cały czas mnie nagrywa, to się boję. Możecie zobaczyć na Robloxie, jak ja gram w ogóle.
Ona, ona ma na imię Girstrud dwa zero zero sześć.
Nie, Girston dwieście sześć. No i możecie potem mi dodać, napisz w komentarzach w ogóle, jak ja mam na, na imię. I po prostu na imię i w Robloxie.
Co to?
I będę każdym dawała po pięć Robuxów, prawda?
No to tyle nie masz.
Mam. Zaraz za niedługo będziemy mieli e, w, za cztery miesiące, nie, w ogóle będziemy mieć, bo my znaleźliśmy sobie kartę na TikToku, że ktoś e, kupił kartę i pokazał nam e, ten, jak się nazywał, hasło.
No, możemy wam pokazać, ale to w, y, będzie w kolejnym odcinku.
To będzie w kolejnym już odcinku, bo... Au!
<laughs>
Sorry. Jeszcze zerwę tą kamerę. Sorry.
Bo widzowie cię osądzą w komentarzu, że to ty <laughs> chciałaś zabójstwo zrobić.
Dupa. No jasne.
<laughs>
Ja tylko potem sobie podam numery mojego telefonu, bo się...
A wiecie, a wiecie co kot zrobił?
Potem, potem będziecie robić... Przestań! Potem będziecie robić sobie... E, będziecie... Jak zobaczycie Brzesku, Łokocin, tu jest, tu jest taka sześćdziesiąt trzy. Pokażę wam. sześćdziesiąt trzy tu jest. Nie widzicie go, ale... Piszę. Czekaj. sześćdziesiąt trzy. To obok tu jest taka bramka. I macie taki nacisk. E, tam pisze. Poczekajcie. Serio? Czekaj, wam pokażę. O tak. Widzicie? Nie wiem, czy to widzicie, ale dobra. Teraz chodzi mój kuzyn, baczał się. Zobaczcie mojego kuzyna.
To nie jest mój dom, tylko tej kuzynki to jest jej.
Przestań, bo to twój, bo ty tu chodzisz do swojej babci, bo ty naprawdę mieszkasz, ty mieszkasz w bloku.
Dobra, mówię prawdę. Dobra, mówię prawdę. Mówię prawdę.
My wczoraj jechaliśmy na rowerach.
Ale teraz się, ale teraz się przeprowadziłem.
Ej, a ty w ogóle kamerę trzymasz na mnie, czy na siebie? I wiecie co? Tam podobnie są szczury. Ja się mega boję szczurów, to chodźmy.
Dupę ci przybliża.
<laughs> Przestań! Bo cię nie polubię. Będę ci dawało łapeczki w dół, dobra.
Dobra, patrzeć się na budzie.
Dawajcie jemu, dawajcie e, Ksawery fan Oliwii albo Ksawery fan Verso. Daw
Jestem Saver von Wessow. Albo, albo Bolena Michalec.
zdjęcie, zdjęcie Verso po prostu i dawajcie łapeczki w dół, bo on teraz mi, cały czas mnie teraz wkurza, tak samo tego wkurza.
To tam jest.
Tu jest szambo, to teraz...
A mówiła, że Olek cię wkurza, ten, ten mały.
Ja cię, ja cię, mój Oluś.
A nie ja.
Ej, pokaż.
Dobra. Czekaj, ja chcę coś powiedzieć do widzów. Niech subskrybujcie.
Halo widzowie, poczekajcie na mnie jeszcze. Jakieś nie uciekajcie ode mnie i to jest mój braciszek mały Oluś, który się teraz
Jak on był już na YouTubie.
On już był na YouTubie, chyba nie wiem. Wlecieć do szamba!
Będzie jeszcze jeden odcinek.
Wlecieć do szamba! Dobra, widzowie, to już na teraz koniec.
Nie, jeszcze nie ma końca.
Tak, no koniec!
Czekaj, bo to musi trwać jeszcze sześć minut.
O Jezu!
Dobra.
Następnym razem będziemy nagrywać...
pięć, pięć, pięć minut.
Dobra, na, następnym razem będziemy nagrywać Brawla i Roblox. A patrzcie, co mój brat robi.
No. On tam wpadnie.
<laughs> Panie, pokaż, pokażę wam widzowie.